Let go of everything. Let go of everything.
Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margonem. Kontynuujemy sobie questy eventowe. Jak już wiecie, poleciało mnóstwo banów, ale tym się nie będziemy na razie przejmować, tylko lecimy z questami eventowymi. Bierzemy kapitana, tutaj rozpoczynamy questa. Nie wiem, co mnie czeka w tym questie, bo został dopiero dodany teraz, więc ciężko będzie cokolwiek tutaj ogarnąć teraz. W szczególności, że tutaj dymy są w Margonem i to bardzo duże. Więc dobra, zaczynamy tego questa i gdzie musimy iść dalej? To jest też dobre pytanie. Dobra, idziemy do Gildii Magów w takim razie i tam będziemy musieli pogadać z ziomeczkiem tam i zobaczymy, co będzie dalej. Bo quest dopiero został dodany w sumie teraz po przerwie technicznej. I z tym ziomem tutaj gadamy. Czy to przyklikłem? Tak. No i wychodzimy stąd, idziemy tutaj do przedsionka i tam wbijamy na kolejne mapki, gdzie będziemy musieli zrobić jedną tutaj rzecz. Ogólnie tutaj udajemy się do pracowni, która znajduje się tutaj niedaleko. To była która pracownia? No teraz nie wiem. Archeologa chyba. I gadamy z tym ziomem tutaj. Dostaliśmy taki przedmiot. I wracamy do tamtego typa, gdzie gadaliśmy przed chwilą w tej gildii, po prostu magów. Tam gdzie koło teleporta. No i gildia magów. I z tym typem, co przedtem żeśmy gadali. Otrzymaliśmy jakiś dodatkowy przedmiot. Teleportowała nas z powrotem na świątynię na mapce eventowej. Rozmawiamy sobie z ziomeczkiem. Tutaj znowu nas teleportuje gdzieś. I tak, mamy tu jakiś jakby rytuał czy coś w tym stylu. Okej, gadamy jeszcze raz. Okej, co my tutaj mamy teraz robić? Okej, mamy podążać, czyli po prostu musimy stąd wyjść przez ścianę.
I tak, jesteśmy teraz tutaj w góry. I katamy tutaj dalej. Dobra, postać znikła. I co dalej? No i dobra, no i zeskakujemy w takim razie z dachu. Gdzieś tutaj powinno być właśnie koniec dachu, więc tutaj skaczemy. Idziemy pogadać tutaj z przywódcą ogólnie, z tym ziomem tutaj. O właśnie, to jest on. Rozmawiamy z nim, okej. Obstawę tu ma. Nakazał ci, byś wziął udział w treningu walki. Dobrze, no to weźmiemy, nie wiem. O, wojowniczka, okej. No, rozmawiamy dalej. I lecimy dalej. No przykra sytuacja się stała z tymi botami. Tutaj mogę też trochę coś opowiedzieć. Mega, ale to mega dużo osób dostało bana i z każdych światów, i z KTH, i z Aldousa i tak dalej, więc naprawdę współczuję tutaj niektórym właśnie graczom, co dostali bana. No bo też niektórych znałem i współczuję im po prostu tych legend i w ogóle wszystkiego, że stracili też swój czas. No wiadomo, tutaj no, na bocie to też nieładnie, że tak robili, ale no szkoda po prostu tutaj ludzi. Zwłaszcza, że też jak dużo pieniążków tutaj dali swoje konto ogólne, główne. Zapytaj Amry, gdzie powinieneś udać się następnie. Okej. Czyli tutaj gadamy z nią. Jest okej. Tak, no wiecie, nie będę robił raczej osobnego odcinka na temat tych banów, bo nie ma sensu tak naprawdę. No trudno, stało się co się stało. Na pewno to nie będzie pierwsza fala. Wchodzimy do tunelu teraz. I ogólnie, no, zobaczymy, jak to będzie. Wiele przedziałów teraz tutaj klanowych się zmieni i tak dalej. Na pewno legendy pójdą do góry i to mega. I w ogóle złoto, bo teraz no, boty nie będą tutaj farmić złota. Więc na pewno złoto pójdzie do góry i kantory tutaj też będą miały co robić po prostu. Dobra. Jesteśmy tutaj już z kolejną tutaj. Oczywiście jaskinie pająków, okej. Dobra, no to klepiemy. Na szczęście nie ma tutaj z nich tych expa ani nic z tych rzeczy. Więc akurat to dobra, kiedyś niestety było z levelem. Tu jeszcze mamy jakiegoś pajączka. Dobra, akurat z nim dialog jest. I lecimy dalej. Nie wiem, ile questów jest, chyba dwa dodali. Co tutaj dalej? Są coraz bliżej. Okej. Znalazł się w tym tunelu.
Czyli po prostu mamy uciekać, ale pytanie. No tak, Gildia Magów. Okej. Trochę nie ogarniam tutaj, co mam dalej zrobić, ale spokojnie tutaj zaraz to obczaję. No dobra, ogólnie wychodzimy stąd i wracamy po prostu do zleceniodawcy, do kapitana i tutaj chyba prawdopodobnie już będzie koniec questa, więc takim szybkim krokiem już tutaj będę wychodzić stąd. Wyjdę tutaj tylko do Gildii Magów po prostu, że uciekamy stąd i widzimy się po prostu u kapitana, no bo no po co wam taką drogę pokazywać? Więc widzimy się po prostu za chwilę. Dobra, jesteśmy już pod domem kapitana, więc tutaj wchodzimy i kończymy po prostu questa. Ja oczywiście biorę jak zwykle tutaj z doświadczeniem, bo wbijam tutaj 200, więc nagroda zawiera punkty doświadczenia. Dostaliśmy tutaj jakieś leczonko, widzę, miksturkę leczonka. I co my tu jeszcze mamy? No i walutę tutaj dostaliśmy. No i w sumie to tyle. Grał z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło. Do następnych odcinków. Cześć!